Siemanko wszystkim na kanale Grat Plus. Dzisiaj wykopki. Ostatnio mało wstawialiśmy, no bo wypady były nieudane, nic tam nie wypadało. Kilka tam urywków zebrałem, no i pokażemy wszystko w tym odcinku, także co? Do roboty, może dzisiaj coś posypię. Pierwszy sygnał. I łuseczka taka wpadła. O, tym razem guzik wypadł. I się kurzy. Jak dym. <laughs> Uszka już nie ma, oderwane. Ale guziczek wypadł. No i teraz taki guziczek wypadł. Jest uszko, ale nic na nim nie ma. Na razie tyle. No teraz taką blaszkę mamy miedzianą, jest dziura na środku. Ale od czego to może być? Możecie napisać w komentarzu. No mamy monetkę, w końcu wypadła. Jeden fenol z osiemdziesiątego drugiego roku. No, tysiąc osiemset osiemdziesiąty drugi. I dobrze, bo ci chodzimy cały dzień, praktycznie nie ma nic. W końcu wypadła. No, stan bardzo dobry. No, jest kolejna monetka. Razem dwadzieścia groszy z P R L u. Rok, da się odczytać. siedemdziesiąty trzeci. No, elegancko. Kolejny sygnał i mamy guzik. Taki o, płaski. Czy zaokrąglony, jest uszko. Taki oto guziczek. U Bartka teraz taka przybika jakby. Są zdobienia. No do czegoś to było przybite. Taka przybija. Jest monetka. Dwa fenole wyszły. Stan nie najgorszy. Taka o. O, słońce dostała i lepiej widać będzie. No i teraz taka klamerka wypadła. Zardzewiała. No, a klamereczka jest. I ruszamy dalej. No i tym razem łuseczka wypadła. Zgnieciona już.
Czuję, że jak już będzie, to z grubej rury.
I kolejna zgnieciona łuska.
No i teraz łódeczka wypadła. Taka o. O, jakby się wyczyści, nawet dobry stan był. Jak nowa. <laughs> No w tej bryłce coś się skrywa. Pakowujemy i mamy kolcoka. <laughs> Taki nabój, znaczy mówię nabój, pocisk. I kolejny kolcok. Ktoś tu się strzela w tym miejscu. I kolejny łuskens. <laughs> Do kolekcji leci. Ja tak złąbił, bo jest zardzewiały też trochę widać ta łuska. I taka. Ja już widzę, co tu wyleciało. I patrzymy. Co tu za monetka? Hmm, pięć groszy? Nie, a dwadzieścia groszy z P R L u. Teraz dopiero było widać. Trochę może ją wyczyszczę, trochę. No, mocno zaszła niestety. Ale monetka jest kolejna. I elegancko. O. Już teraz jak widać trochę zarosło w lesie. Może być słabiej widać. Lepiej trzeba właśnie bardziej na słońce wychodzić. Bo ta kamera niestety dobrze nie nagrywa. W ciemności. I lecimy dalej. I kolejny kolcok. No, ktoś tu się nawalał nieźle, bo co chwilę wychodzą. No i teraz mamy łuskę od pepeszy. Ta mniejsza. Same na razie łuski, kolcoki praktycznie. I kolejna łuseczka. Tym razem trochę większa. No, Bartek znalazł obrączkę. Jak widać jest jeszcze o, kostka. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, bo się trochę pościemniło w tym lesie. No, ale dwa tysiące dziewiąty rok.
dziewiętnasty.
A, dziewiętnasty. No, to jeszcze młodsza, nie?
No dlatego mówię, że dwa lata, dlatego jeszcze wiesz.
No. Kostka się zachowała.
Zachowała, no.
No, elegancko. Mamy kolcaka kolejnego. Wypadł pocisk kolejny i taki o. Na razie nic specjalnego. Teraz o, chyba kawałek janczarka wypadł. I ta dolna część. Chyba tak właśnie się zastanawiamy. Ale może być.
No, las już zarosły bardzo mocno. Ciężko się chodzi, ciężko się macha wykrywką. No dużo sygnałów teraz pomijamy. Bo to pokrzyw, wiadomo, tych krzaków. Teraz dopiero taki teren, no tutaj znaleźliśmy. W miarę czysto. Nie jest aż tak mocno zarośnięty. Także tutaj trochę pośmigamy, zobaczymy, bo jak na razie to słabiutko. No ale kto wie, co tam jeszcze wypadnie dzisiaj. Także lecimy. No i mamy guzik. Taki zaokrąglony, z czterema dziurkami. No, taki guziczek. I tym razem taka klamerka. Nawet dobrze się zachowała. Trochę zgięta, ale jest. Tu jeszcze jeden fenolek wypadł w drodze powrotnej. Rozpadało się trochę. I ciemno, nic nie będzie widać na kamerze. Poszukiwania zakończone. Jak widzicie, deszcz się rozpadał. Nie ma jak chodzić, zarośnięty mocno. No, fantów też za wiele nie było. No i co? Łapkujcie, subskrybujcie. I do następnego. Trzymajcie się. Cześć.
Co było, to było.